3 maja. Krótkie spojrzenie na indeksy przez pryzmat technik Fibonacciego. Sporo zmian na wykresach i to tak naprawdę popyt generuje te zmiany. Tak jest w przypadku WIG-u w skali tygodniowej. Ważne wydarzenie techniczne, wybicie eksponowanej przeze mnie wielokrotnie średnioterminowej zapory podażowej 63 557, 64 178, gdzie tą bazą, jak pamiętamy, było zniesienie 61,8 całej tej kluczowej średnioterminowej fali spadkowej. Po wybiciu popyt rzeczywiście w taki bardzo wyrazisty sposób akcentował swoją obecność na rynku. No i niewiele w tej chwili już brakuje do testu następnej bariery podażowej, choć już nie tak silnej, nie tak transparentnej jak strefa 63 557, 64 178. Czyli teraz warto indeks WIG obserwować przez pryzmat tutaj zniesienia 100% tej pokazywanej fali spadkowej, zasada zmiany biegunów, czyli okolice 66 tysięcy. To jest jakby następna w kolejności zapora podażowa. Też w moim odczuciu ważną rolę może tutaj pełnić ta wewnętrzna linia trendu, no, która w taki ewidentny sposób jest respektowana przez rynek. Więc na razie popyt kreuje wydarzenia, ma przewagę, a sygnał słabości, pierwsze ostrzeżenie, no, pojawiłoby się, gdyby jednak indeks znalazł się poniżej strefy 63 557 178, który to węzeł w tej chwili powinien pełnić rolę silnego wsparcia technicznego. Na WIG-u 20 podobna sytuacja. Ostatnio analizowaliśmy sobie indeks w kontekście styczniowego maksimum 1955. Wiemy, że były problemy od kilku tygodni z pokonaniem tej klasycznej zapory podażowej. W końcu się to udało i w to w niezłym stylu, wręcz spektakularnym, bo w tej chwili, to dokładnie wczoraj już indeks przetestował, lekko naruszył to zgrupowanie 1998-2006. O tej strefie Państwu mówiłem, nie jest to może jakaś wyrafinowana zapora podażowa Fibonacciego, no niemniej jednak zniesienie 113%, zewnętrzne zniesienie 78,6%. No to są elementy, na które warto w tej chwili zwracać uwagę, ale tą kluczową barierą cenową jest rejon 2042-45. No tutaj nakładają się na siebie dwa, to pokazuję tylko na tej grafice, bo w rzeczywistości jest więcej projekcji FIBO, ale to są te dwa kluczowe, czyli zniesienie zewnętrzne 127,2, no i przede wszystkim zniesienie wewnętrzne 61,8. Te dwa elementy tworzą tutaj bardzo wąski klaster cenowy, a występują również inne. Więc to jest takie kluczowe wyzwanie dla popytu w tej chwili.
No bo od strony technicznej też trzeba zwrócić uwagę na środek tej czarnej świecy na pewno. No i z punktu widzenia właśnie takiego ogólnego, obiektywnego jakby podejścia, no to w tak ciekawym właśnie od strony technicznej rejonie cenowym, oczywiście no można sobie wyobrazić, że podaż zacznie w jakiś bardziej taki ekspresyjny sposób inicjować tutaj działania odwetowe. Natomiast no, podchodzimy do tego w sposób elastyczny, więc wybicie takiego oporu no, byłoby kolejnym sygnałem pokazującym, że jednak ruch średnioterminowy dominujący w tej chwili na rynku rozwija się. No i w takiej sytuacji to już jest nowy element. Po raz pierwszy dzisiaj chcę właśnie powiedzieć o strefie 2113-2120, strefie wytyczonej już na bazie średnioterminowego układu A, B, C, D, ze spełnioną tą zależnością, że 0,786 AB jest równe CD, dochodzi do tego silne zniesienie też wewnętrzne. No od strony technicznej ciekawy obszar cenowy. Choć tutaj, jeżeli miałbym to na jakiejś drabince usytuować, no to według mnie ten rejon 2042-2045 to jest dużo silniejszy opór na indeksie WIG20. No ale gdyby udało się zanegować tak charakterystyczną barierę, no to trzeba by było spojrzeć na WIG20 już przez pryzmat strefy 2113-2119. Chcę też wspomnieć o pierwszej strefie wsparcia FIBO wyznaczonej w tradycyjny sposób na bazie techniki grupowania zniesień. To jest w tej chwili dość odległy węzeł 1913-1921 wyznaczony w oparciu o 14,6 całego ruchu wzrostowego, więc taka strefa określa nam powiedzmy taką przestrzeń dla dopuszczalnej korekty i od strony technicznej no nic dramatycznego by się nie wydarzyło, gdyby indeks skorygował się do mniej więcej tego rejonu cenowego. Natomiast wybicie takiego wsparcia, pierwszego wsparcia FIBO, zawsze już generuje pewne ryzyka. Nie można wykluczyć, że to właśnie dopiero po spełnieniu takiego warunku rynek byłby przygotowany na jakąś głębszą korektę. Idziemy dalej. Indeks DAX, też historyczne rzeczy się tutaj nam zaczynają rozgrywać. Wreszcie po wybiciu zniesienia 88,6, już nie pokazuję teraz na grafice tego zniesienia, rynek trochę no, zaczął poruszać się w rytmie trendu bocznego, no ale tydzień temu, w minionym tygodniu wybicie, silny pokaz siły kupujących, no i tak naprawdę mamy tutaj te historyczne maksima, nawet lekkie naruszenie tego klasycznego, powiedzmy, głównego oporu technicznego. Więc tutaj cały czas no, kupujący mają przewagę.
Podaż nie potrafi się w jakiś aktywny sposób przeciwstawiać tej ogromnej presji. Też bym chciał tu wyeksponować adekwatną strefę, o której przed chwilą mówiłem w kontekście WIG-20. Pierwsze wsparcie Fibonacciego to jest mniej więcej w tej chwili 15 616, 15 679, wyznaczone na bazie 14,6 całego ruchu. Więc no, tu z punktu widzenia techniki przełamanie takiej strefy, powrót poniżej linii niebieskiej, no to dopiero byłby pierwszy jakiś taki wstępny sygnał słabości. No, niemniej jednak musimy odnotować fakt, że wydarzenia w tej chwili na DAX-ie rozgrywają się w rejonie naprawdę ważnego, historycznie potwierdzonego oporu technicznego, czyli 16290, dochodzi ta median line. No, zobaczymy, jak to się dalej tutaj nam ta sytuacja rozwinie. No, pokonanie takiego oporu korespondowałoby oczywiście z kierunkiem dominującej w tej chwili tendencji rynkowej, a tak jak powiedziałem przed momentem, pierwszy sygnał słabości dopiero po wybiciu 15616, 15679. S&P, indeks relatywnie słabszy w stosunku do Nasdaqa, o Nasdaqu za moment. No niemniej jednak i tutaj doszło do wybicia z tej lokalnej takiej konsolidacji, która się rozwijała od kilku tygodni. Indeks zbliżył się do arcyciekawego i ważnego oporu technicznego, zresztą o którym już sporo Państwu mówiłem, 4230, 4245. No, strefa dlaczego istotna? Przede wszystkim 88,6 tej pokazywanej fali spadkowej. Zależność między tym ruchem i całym ruchem tutaj tym trzyfalowym, symetria pomiędzy falą pokazywaną teraz i tym rozwijającym się ruchem wzrostowym, czyli to 1 do 1 wypada dokładnie w klastrze 4230, 45. Kilka innych zniesień. No, to tworzy według mnie barierę, która no, jest na pewno nieprzypadkowym rejonem cenowym. Jeśli popyt się zmobilizuje i pokona tak newralgiczny węzeł, również właśnie od strony technicznej, no, byłby to obiektywny sygnał potwierdzający siłę rynku i wydaje mi się, że dość szybko powinniśmy wtedy znaleźć się tutaj w okolicy tego maksimum, czyli 4325. Natomiast powrót do konsolidacji, przełamanie pierwszego wsparcia 4150,55, no to bym już potraktował jako takie ewidentne ostrzeżenie, że jednak popyt no, nie reprezentuje aż takiej siły, nie wykazuje się aż taką aktywnością, determinacją. No, to by troszeczkę nam zaburzyło tutaj ten obraz techniczny, no bo to rozpatruje cały czas przez pryzmat arcyciekawego i silnego oporu 4230-45.
To w sumie z tej perspektywy patrząc, trudno się dziwić, że podaż w tym rejonie wykazuje się jakąś aktywnością. Natomiast w tej chwili przełamanie pierwszego wsparcia, właśnie wymienionego klastra 4150, 4155, no odebrałbym jako być może zapowiedź jednak rozwinięcia się fali spadkowej, jakiejś korekty dla tego ostatniego ruchu wzrostowego. No i Nasdaq, na którym zaszły naprawdę spore zmiany. Strefa 12428, 12520, no co najwyżej teraz może pełnić rolę wsparcia, no bo już nie rolę zapory podażowej, bo z dużą jakby taką aktywnością, determinacją po prostu bykom udało się ten charakterystyczny węzeł wyznaczony na bazie 38,2 sforsować. Więc to jest na pewno wydarzenie minionego tygodnia, jeśli chodzi o indeks Nasdaq. Strefa rzeczywiście powinna teraz, biorąc pod uwagę, że to jest mniej więcej też środek tej białej świecy, pełnić rolę lokalnej zapory popytowej. No, gdyby było inaczej i doszłoby do wybicia tej strefy, byłby to według mnie sygnał słabości, bo po zanegowaniu tak charakterystycznego oporu jednak no, popyt nie powinien teraz dopuścić do jego przełamania, no, jakieś naruszenie, można sobie coś takiego wyobrazić, ale trwały powrót poniżej tej strefy zinterpretowałbym jako ewidentny sygnał słabości. Na razie to jednak popyt tutaj rzeczywiście wykazuje się sporą aktywnością, dyktuje warunki gry i w tej chwili od strony technicznej takim głównym celem dla byków jest, znane nam już skądinąd dobrze, zniesienie 50% całej tej bazowej fali spadkowej, czyli 13 150. Tyle z mojej strony, bardzo dziękuję, zapraszam Państwa za tydzień.